Dzień dobry. Dotarliśmy, znaczy jeszcze nie, ale właśnie zaczynamy docierać do końca tego minicyklu o polskich wytwórniach. Dzisiaj kolejnych siedem, osiem, osiem wytwórni, co razem da nam liczbę um, około trzydziestu wytwórni, a przecież to i tak jeszcze nie wszystko. No ale dlaczego nie wszystko, to zaraz będę mówił. Zapraszam. No nie wszystko, bo jak wiele rzeczy na tym kanale, to jest materiał też w jakimś tam stopniu przecież subiektywny i ja tutaj nie mam zamiaru nikomu polecać wytwórni, wytwórni czy też sklepów, które sam uważam za niewarte e, poświęcania im czasu, ewentualnie niewarte mm, ze względu na swoją jakąś politykę wydawniczą i tak dalej, i tak dalej, biznesową. Dlatego mówię tutaj o wytwórniach, które uważam za warte wspierania, które sam wspieram i które sobie na to zasługują swoją działalnością. Po raz kolejny, no i poza tym oczywiście mówimy tutaj o wytwórniach z kręgu muzycznego, który mnie najbardziej interesuje, czyli przede wszystkim black metal, bo przecież mamy jeszcze wytwórnie inne, ale też metalowe, natomiast już nie black metalowe. Także jak widać, to też pokazuje, jak rozbudowana jest nasza scena, nasze podziemie. No jest to potężny twór. Po raz kolejny podkreślam, że nie jest to żaden ranking, także jeśli ktoś znalazł się w trzecim odcinku, to nie znaczy, że jest gorszy od tych z pierwszego odcinka i tak dalej, i tak dalej. Pod filmem linki oczywiście do tych dzisiejszych wytwórni. Nie wszystkie, co prawda, będą linki posiadały, ale do tego dojdziemy, bo taka specyfika też podziemia, że nie wszystkie te wytwórnie mają swoje sklepy internetowe. No, osiem wytwórni przed nami, zaczynamy, zaczynamy od Old Temple. No to na pewno jedna z bardziej znanych wytwórni wszystkim e, maniakom e, brutalnego metalu. Old Temple, które od, już, od dłuższego już czasu rezyduje w Gliwicach, niezmordowany Eryk, którego bardzo często można z kramem spotkać na wielu, wielu koncertach. Jego kram z reguły jest najlepiej e, zaopatrzony, a w każdym razie najobszerniej e, zaopatrzony.
Niestrudzenie przemierza kilometry, no a w swojej wytwórni dużo wznawia. Wznawiał kultowe albumy, czy to Pandemonium, czy Christ Agony, wznawia Nunslaughter, wznawiał też Holy Death chociażby, ale też oczywiście wydaje, bo wydawał premierowo Occultum, Kingdom ostatnią płytę wydał, co tam on jeszcze miał? Hate Them All teraz niedawno wyszedł, Ur był też, Embryonal, więc ta skala też jest duża, bo on tam ma też takie zespoły spoza kręgu black i death metalowego nawet, no. Więc spektrum jest spore, wydania są ładne, trochę mnie czasami wkurzają od niego pudełka. No wszyscy znamy ten jego styl też wydawania na złotych C D-kach. W sklepie, który obsługiwany jest bardzo sprawnie i posiada naprawdę dobre ceny, fajny interfejs, wszystko tam jest jak najbardziej przyjazne. Znajdziemy dużo płyt C D, znajdziemy winyle, kasety. Mniej jest merchu, ale też on tam się znajduje. Także jak najbardziej Old Temple zawsze będę polecał. Co mamy dalej? No kolejnego giganta, że tak to określę, w krajowym podziemiu, Putrid Cult. Putrid Cult, który też od lat już dowodzony przez Morgula niesie sztandar totalnego bluźnierstwa, zagłady, anihilacji i no powiedzmy sobie szczerze, bardzo często dźwięków naprawdę ekstremalnych, nawet w skali black czy death metalowego podziemia. Wydają sporo, wydają na poziomie całkiem dobrym, choć szczerze powiedziawszy mogłoby tutaj być lepiej. Tu głównie często mam problem z jakością poligrafii, to znaczy z jej ostrością, wyrazistością. Trochę to nie zawsze mi się tam zgrywa. Czasami też pudełka nie są najlepsze. Ale to, co najważniejsze, czyli sama muzyka, no to u Morgula jest z reguły na bardzo dobrym poziomie. Ja też nie wszystko, co prawda, łykam od niego, bo są rzeczy, które mi nie podchodzą. Te wszystkie rzeczy, które gdzieś tam lecą w kierunku jakichś war metalowych i tak dalej, takich już totalnych rzezi, ja takich rzeczy raczej nie słucham, więc to nie moja rzecz. Ale wydaje przecież chociażby teraz Dominance wydaje, czy też wydawał Cadaveric Possession, Horns, Necrofaka i tak dalej. No jest tego bardzo dużo, wznowił nawet przecież dwie kultowe płyty i demo kultowe norweskiego Hades, wznowił też jedną z płyt Tiamat. Także ta działalność dosyć szeroka, sklep jest bardzo fajny w obsłudze, to taki sam sklep jak Garazela czy Black Death Production. Bardzo duży asortyment płyt C D, winyle, kasety, trochę merchu też tam jest. Także tu na pewno nie ma żadnych problemów też cenowych. Bardzo ceny są przystępne, natomiast czasami obsługa, gdzieś tam jakieś pomyłki mi się zdarzyły, poszła paczka nie tam, gdzie trzeba, Do mnie też nie tam, gdzie trzeba, to znaczy do mnie nie moja, moja do kogoś innego, no i wiecie, tam było odkręcania. Także tutaj gdzieś czasami jest jakieś pole do poprawy, natomiast wiadomo, no, to jest podziemie, nie róbmy jaj. E, ogólnie rzecz biorąc, oczywiście wytwórnia jak najbardziej godna polecenia. E, co mamy dalej? Mara Production. Mara Production to taki twór, który gdzieś tam z daleka omijałem, bo niewiele tam w ogóle było. Potem przestałem omijać, zaglądałem sobie tam częściej. Oni najwięcej to mają swojego merchu, chociażby ta koszulka Graveland bardzo ładna jest właśnie ich produkcji. E, właśnie Graveland, tam była nawet koszulka Ancient Rites, jest też Acheronta, Sarkona. No jest tego dosyć dużo, Apsu. E, stwierdzają u siebie, że to wszystko jest oczywiście oficjalne. No mam nadzieję, że tak jest. Nie weryfikuję tego, nie sprawdzam. Co do części kapel wiem, że tak jest, co do innych nie wiem, bo na przykład z takim Apsu kontaktu nie mam. Ale nie mam zamiaru tutaj niczego nikomu przecież zarzucać, bo po prostu mam tylko nadzieję, że to wszystko jest faktycznie oficjalne. Są tam też koszulki wyśmienitego Besat, więc jakby ktoś bardzo chciał, to może sobie tam tenże besacik nabyć i dumnie paradować w, w, no, w elitarnym wręcz odzieniu. Są tam też chyba jakieś płyty Besat. A sama Mara też coś tam wydawała, tego nie było dużo, ale parę rzeczy wydali. Było coś Saltusa dawno temu, no właśnie wspomniany Besat, było coś Arkony też, wznowienia Lunaris. Także też troszkę wydawniczo było tych rzeczy, czasami lepszych, czasami gorszych, no ale generalnie wytwórnia, bałem się, że pójdzie w dużo gorszym kierunku, poszła w może nie najgorszym, choć teraz, kiedy widzę tam pojawiające się jakieś ubrania dla niemowlaków i tak dalej, to zaczynam się troszkę obawiać o nich. W samym sklepie, który niestety wygląd ma trochę chaotyczny i czasami się tam gubię, może to też dlatego, że jestem już stary, ale no na pewno można by to zrobić przyjaźniej. W samym sklepie możemy znaleźć ciekawe rzeczy, dlatego tam czasami wchodzę. Obsługa jest ok, choć też słyszałem, że pomyłki się zdarzają, ale nie myli się tylko ten, kto nic nie robi. No i co najważniejsze, można tam kupić Besat. Ach, Pro Morte. Dochodzimy teraz już do głębokich czeluści podziemnych. Pro Morte to wytwórnia jednoosobowa prowadzona przez totalnego maniaka kaset. No i jak się domyślacie, Pro Morte wydaje kasety, ale nie tylko, bo Łukasz wydawał też C D.
Nie są to rzeczy z reguły premierowe, tylko Łukasz specjalizuje się w wyszukiwaniu jakichś perełek z naszego podziemia i przywracaniu im życia za pomocą kasety bądź też C D-ka. W ten sposób na przykład wydawał Morsum Diaboli, Memorię Vetus, no wykopał tego wspaniałego Wiatyka, który narobił tyle szumu e, tą kompilacją dwóch demówek, które właśnie Łukasz wznowił na C D. E, ale też są tam rzeczy premierowe, jakby chociaż, chociażby jakby, chociażby jak niedawno wydany White Werewolf. Nie wiem, co mi się tak dzisiaj język plącze, jestem jak najbardziej trzeźwy, ale coś jakoś tak, nie wiem, może przez te upały już mam powoli dość. White Werewolf, tak mówiłem, ale były też ostatnio wznowienia Sacrilegium, Sleep Time na kasetach, bardzo ładnie wydane. No generalnie on dba niesamowicie o każdy szczegół tych swoich wydawnictw, więc naprawdę warto, szczególnie jeśli ktoś gustuje w taśmach. No to bardzo polecam Pro Morte. I tutaj właśnie to pierwsza z tych wytwórni, która nie posiada sklepu. Nie posiada sklepu, można pisać na maila i tam właśnie na dole pod filmem będzie mail. No i wtedy dostajecie listę z cenami, e, kupujecie bez żadnych obaw, nikt się, niech się nikt nie martwi, ludzie są, rozumiem, teraz przyzwyczajeni do sklepów, ale kiedyś to działało inaczej. No, Łukasz do tej pory tak działa i spoko, nie oszuka was, nie martwcie się, e, jak najbardziej polecam zakupy u tego pana. Co mamy dalej? Eastern Blood Productions, kolejna wytwórnia bez sklepu, ale wytwórnia już troszkę jednak większa od Pro Morte. Eastern Blood ze Świdnicy wydaje, no głównie, a w zasadzie w większości bym powiedział, no to tak jakby głównie, nie? Polski black metal, bardzo mocno związany z środowiskiem dolnośląskim, z Temple of Full Moon i tak dalej, i tak dalej. Dużo też wznowień właśnie, jak ostatnio Full Moon chociażby na kasetach, jak wcześniej Ochtar na winylach czy na C D. Także no to jest ten świat, te, to oscyluje wokół tych klimatów, wydawnictwa są naprawdę bardzo ładnie wykonane. No ale też, tak jak mówiłem, nie znajdziecie sklepu w sieci. Oczywiście wydawnictwa, czy to Pro Morte, czy Eastern Blood, czy tego, czy tych wydawnictw, o których jeszcze będę mówił, a nie mają swoich sklepów, znajdziecie w różnych dystrybucjach. Pewnie, że tak. Niektóre z tych sklepów przecież e, mają taką funkcjonalność, że można sobie wyszukiwać po producencie, po wydawcy, o, lepiej tak powiem. No to wtedy po prostu zaznaczacie sobie na przykład Eastern Blood, jeśli jest na liście i bach, załatwione.
Ale możecie też oczywiście nabyć coś u Wojtka bezpośrednio. Też na dole jest mail podany do niego, bo on poza tym, że oczywiście ma swoje wydawnictwa w dystrybucji, to ta dystrybucja jest całkiem nieźle rozbudowana. Sporo bardzo ciekawych winyli, ale C D także, czasami trochę merchu się pojawi, też dostajecie listę, no i kupujecie. Prosta sprawa. Dobra, Eastern Blood. Co mamy dalej? A, tu jestem. No, Hell is Here Production. Hell is Here Production. No to tutaj też, nie oszukujmy się, głównie polskie podziemie black metalowe, też związane klimatem z tymi rzeczami, z którymi związany jest Eastern Blood, ale nie tylko oczywiście. Mamy tam Belet, Hate Frost, Moon Tower, Aryman, bardzo dużo totalnego polskiego podziemia, starego, nowego, bo tutaj też pojawiają się wznowienia. Od niedawna działa w necie sklep Hell is Here Production. Sklep na takim samym silniku, z takim samym interfejsem jak Garazel, Putrid Cult czy Black Death Production. Także jest bardzo przystępny, bez żadnego kłopotu. Nie ma tam na razie bardzo wiele rzeczy, ale ja tak sobie tam regularnie wchodzę, bo tam można znaleźć naprawdę ciekawe rzeczy. I widzę, że ten asortyment się powiększa. Jest sporo fajnych C D-ków, naprawdę. Dlatego myślę sobie, że warto zajrzeć. Sporo w Finlandii, ale nie tylko. E, oczywiście Polski też. Także myślę, że warto Hell is Here wesprzeć czasami jakimiś zakupami, szczególnie że te ich wydawnictwa ostatnio jest ich mniej, ale mam nadzieję, że ta regularność gdzieś tam wydawnicza powróci. Hellfire Records, więc znowu coś piekielnego. Hellfire Records, no i tutaj mamy właśnie kolejny przypadek wytwórni bez sklepu, bez domu, aczkolwiek z tego co zauważyłem, Hellfire Records buduje już swój adres internetowy, buduje już swoją domenę, swój sklep, no i na pewno wtedy też będzie łatwiej, bo tam też zbiory, jeśli chodzi o distro, jakieś są. Także myślę, że to bardzo dobrze. Nie wiem, jak długo to potrwa. Na razie, kiedy się klika w link, to y, informacja się pojawia, że sklep jest w budowie. A sam Hellfire Records no też obraca się wokół naszego black metalowego podziemia. E, były tam wydawane Mysteries, chociażby wznowienia, bardzo fajne, jedyne w zasadzie na C D, bardzo dobra inicjatywa, wspaniała wręcz inicjatywa, że to Mysteries tam wyszło. Wtedy były też koszulki do tego zrobione, Veles tam był, Arkona, Full Moon, Plaga. Tutaj bierzemy pod uwagę i winyle, i C D, i kasety, czyli to spektrum nośników jest pełne. Bardzo oczywiście też ładnie są te rzeczy wydawane. Można je na razie też, tak samo jak w przypadku tych wcześniejszych wytwórni bezdomnych, że tak to określę, znaleźć oczywiście w innych dystrybucjach ich materiały.
Na razie podaję mail na dole, no i podam też tego linka, ale to mówię tak, żebyście sobie gdzieś zapisali i co pewien czas mogli sprawdzać, czy już jest otwarte. Czy tam jeszcze pani Hania czyści ladę i e, bo jest za dwie dziesiąta i jeszcze nie będzie wpuszczała e, tej całej wielkiej kolejki, która czeka na zewnątrz. No i kończymy ten wspaniały odcinek wytwórnią EastSide, czyli poniekąd już legendą dolnośląskich wydawnictw, Dolnośląsk, w ogóle sceny, tak? EastSide działający od bardzo, bardzo dawna, wydający kasety, wydający C D, wydający winyle, także merch, obracający się oczywiście w tych samych klimatach, w których Eastern Blood, czyli ten dolnośląski black metal, ale nie tylko oczywiście, bo jest tu też i trochę wschodu, jest trochę południa, ale wszystko to wiąże oczywiście spójność jakaś tam ideologiczna, pogaństwo, rodzima wiara i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj sklep jest, aczkolwiek myślę, że on aż prosi się o pewną modernizację. Ja to nie to, że nie wiem, jestem jakimś nie wiadomo jakim zwolennikiem wszystkiego co nowoczesne, bo wręcz przeciwnie. Natomiast jednak ten sklep jest troszkę archaiczny, powiedzmy sobie szczerze, i chociażby coś takiego jak w przypadku na przykład koszulek, no zdjęcia tych koszulek byłoby fajnie e, mieć na tej stronie. E, Można tam wyrwać sporo fajnych rzeczy, dużo jest polskiego podziemia, dlatego warto tam wejść. No tylko tak jak mówię, za bardzo nie zobaczycie, jak wygląda sama płyta, czy, bo nie ma po prostu zdjęć. Ale no, sam katalog jest na pewno wart sprawdzenia. Obsługa jest bezproblemowa, naprawdę fajnie, wszystko można się dogadać bez żadnego kłopotu, też przez maila. Bo pamiętam, że ja tam coś sobie wyjaśniałem i chyba właśnie kwestię wydań czy coś i, i też bez problemu odpowiedź przychodziła, wszystko, więc, więc bardzo polecam też EastSide, ten sklep East Hate. Warto na pewno tam zajrzeć, szczególnie jeśli lubicie polskie podziemie. No i to tyle, osiem wytwórni kończących ten cykl. Tak jak mówię, są inne jeszcze wytwórnie wydające black metal i death metal w tym kraju, ale nie mam zamiaru o nich wspominać, nawet teraz nie wspomnę, że o nich nie wspomnę, bo jakbym teraz wspomniał, yy, powiedział na przykład nie wspominam o buch, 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 no to tak naprawdę bym o nich wspomniał, a że nie wspominam i nie chcę wspominać, no to nie wspominam, więc yy, no, zamykam się już. Yy, dziękuję bardzo, yy, do następnego.